Zielona granica, czy to nie jest czasami ustawka PiSu? Główną przesłanką jest to, że to oni paradoksalnie najwięcej na tym zyskają. Cała ta kontrowersja odpalona bardzo wygodnie przed wyborami. Co przewidywalne, ludzie się podekscytowali, bo silne emocje ruszyły. W sumie trudno się dziwić. Jak nie wciskają nam polskie obozy, to teraz jeszcze sadystyczni pogranicznicy i Polska ciemnogród. Zauważcie, że Kaczor z ekipą teraz odgrywa wielki patriotyzm w rzekomym oburzeniu na tego gniota. Jacy to oni wielcy obrońcy granicy, mundurowych i godności Polski. Nie no jasne, te wizy za dolary, miliony Ukraińców, rozbrojona armia, a policja zamieniona w milicję. Rzeczywiście propaganda wysokich lotów. Ale jako że ludzie przeciętnie mają pamięć i skupienie złotej rybki, to wystarczy przed wyborami odegrać rolę mężów stanu przy odpowiedniej narracji. I proszę bardzo, następna kadencja PiS zapewniona. Pani Holland, wielka reżyser. Nawiasem mówiąc, takie typowo polskie nazwisko. W ogóle w tych wszystkich gniotach to sami patrioci grają. Absolutnie nie można mieć wątpliwości co do ich narodowości. Zielona granica to temat zastępczy, jak się patrzy. Afera wizowa, raport NIK-u i inne ostatnie wyczyny tych pajaców teraz zeszły na dalszy plan. Zauważyliście, że zawsze gdy mamy jakieś grubsze afery, to zupełnie znienacka i w odpowiednim momencie pojawia się nowy, bardzo emocjonalny temat, który można wałkować w zamian. Zastanówmy się, dla kogo jest ten film. Czy przeznaczony jest dla ludzi, którzy już wierzą w dyrdymały dotyczące wpuszczania kogo się tylko da, czyli uniwersum platformerskie lub też kolorowe włoski lewicy? Platformersi się rzucali na bariery, a lewica najchętniej to by granicę rozmontowała. Więc po co tworzyć propagandę dla ludzi, którzy już mają odpowiednie poglądy? Tak, owszem, może być to gniot, przy którym nasze fajnopolactwo z Warszawki chciało się polansować, ale efekt, jaki ten film wywołuje, to jest przecież dla nich totalny sabotaż. Najlepsze to jest to, że nawet część docelowej grupy odbiorców tej produkcji poczuła się obrzydzona i może to wpłynąć na ich decyzję przy urnie. Z drugiej strony zdecydowanie nie jest to również dzieło dla osób z choćby minimalną tożsamością narodową, z prostego względu, iż jest to antypolski paszkwil, a sama Straż Graniczna ma raczej dobrą reputację. Tutaj widzimy zrozumiałe oburzenie, które jednak zostanie cynicznie ukierunkowane w kierunku PiSu, który teraz odstawia patriotyczny teatr. Jako iż wszelka propaganda oparta jest na emocjach, to proponuję zachować spokój. Abstrahując od tego, czy jest to ustawka PiS, czy debilizm rzekomej opozycji, to ewidentnie celem tego superhitu jest spore emocjonalne oddziaływanie. Dlatego jest to historyjka tak przerysowana. Odnośnie walorów artystycznych tego gniota, to najlepsze jest to wypranie z kolorów, monochromatyzm, że to niby tak dramatycznie, ojojoj, jak mrocznie, jaka tragedia. Ja byłem przekonany, że era czarno-białych filmów to już jest za nami. Następnego gniota to proponuję zrobić w konwencji filmu niemego, jak już się tak cofamy.